Cześć. Więc tak jak mówiłem, pora na strategiczne operacje. Jak widać, książka stoi bez żadnej pomocy również na biurku. Nie ma mowy, żeby to się przewróciło samo z siebie. Nie trzeba jej nawet rozkładać, <laughs> żeby takie ustawić. Też opasłe tomisko, podobnie jak Tac Operations, ma 400 stron, ale traktuje trochę o czym innym. To już nie jest rozwinięcie zasad z Tech Manuala i Total Warfare. Częściowo tak, ale główne, że tak powiem, mięso tej książki to jest co innego. Rozłożymy sobie, oglądamy strony. Tak jak poprzednio mamy specyficzny kolor całej książki, tu dominuje taki trochę różowy, czyli taki amarik. Ale tabelki są bardzo wyraźne, to w niczym nie przeszkadza. W ogóle zauważyłem, że font w tej książce też jest bardzo fajny. Troszeczkę w ogóle w tych książkach Natalisa przeszkadza mi to, że w instrukcji Battletecha, że nie ma numerów rozdziałów. W żaden sposób to nie jest ponumerowane. Naprawdę byłoby wygodniej wszystko znaleźć, gdyby można było sobie taki skrót zrobić i napisać po prostu tak, że to jest 2.1, 2.1.1, 2.1.2 i tak dalej. Tego mi bardzo brakuje. No zwłaszcza, że ja byłem wychowany na instrukcjach Encore i takich gier wojennych, tak, czyli <laughs> tam po prostu podpunktów i podpodpunktów była cała masa. Ja się tym orientowałem całkiem nieźle. I według mnie tak powinna wyglądać instrukcja do gry, no ale tak to nie jest. W każdym razie, mówiłem, że mięso tej książki to jest coś innego niż walka mechami, tak przynajmniej według zasad z Total Warfare. Ano dlatego, że tutaj mamy coś takiego, jak właściwie to dwie takie fajne rzeczy. Po pierwsze to jest operacje salvage'u, czyli ściągania tych, w cudzysłowie, martwych jednostek z pola bitwy. Co to daje? No według zasad takich standardowych to mech był zniszczony i koniec. A tutaj mamy coś takiego, że możemy zniszczony, nie, mecha, który nie rozbił się na skutek eksplozji amunicji, bo jest wtedy w szczątkach, ale jeżeli po prostu albo się wyłączył z przegrzania, skończyła mu się amunicja, po prostu został porzucony, albo, no nie wiem, co jeszcze można mogłoby się stać. Albo to właśnie, albo dostał trafienie w silnik za dużo. Znaczy jak skończyła amunicja, to by nie był porzucony. Jak został za bardzo w silnik, nie mógł się już poruszać, to był porzucany. Zwycięska strona może z takiego mecha odzyskać. Tu są napisane na przykład takie sprawy, że możesz wyjąć amunicję z tego mecha i włożyć ją do swojego i wszystko będzie działać, jeden problem. Ta amunicja została odzyskana z pola bitwy. Ty nie wiesz, czy w tamtym mechu przypadkowo nie zaczął się podajnik i tej amunicji trochę nie uszkodził.
Więc ta amunicja może być trochę gorszej jakości niż taka, co doszła prosto z fabryki. Zresztą z różnych względów. Mogła się w transporcie trochę uszkodzić, albo tam troszeczkę takiej gorszej jakości amunicję po prostu kupili, bo na to ich było stać. I zwiększa się prawdopodobieństwo, że armatka w twoim mechu, na przykład LBX, który będzie strzelał, albo ABC, autokanon, się zatnie. Im gorsza amunicja, tym większa szansa, że tak się stanie. No, jeżeli jesteś kompanią najemniczą złożoną z 4 mechów i masz dropshipa i nic poza tym, no to bierzesz to, co masz, tak? Jak dostajesz amunicję do dziesiątki, no to tak, i za darmo w dodatku, no to no nic się nie zepsuje, tak? Możesz się po prostu zaciąć, nic się nie stanie, tam się odrzuci tę amunicję, jak coś takiego zrobi, po prostu bierzesz. Bardzo fajnie, bardzo dużo zasad, ale takich zasad powiedziałbym logistycznych, a mi tego Battletechu brakowało i to strasznie. Wszędzie napisane we flagie, że to jest gra o ogromnych bitwach kosmicznych, dropshipy zlatują, całe regimenty, mechy się wysypują, a tym dostajemy planszę i mamy 12-12 mechów, to max to można zagrać, bo później ten czas się wydłuża do całego dnia, jak mamy ich więcej. A tu jest napisane, co można zrobić pomiędzy bitwami i zrobić sobie taką fajną kampanię. Te kampanie w stylu War Chest również z tych zasad korzystają, tam oczywiście ich nie ma. Jest napisane, żeby kupić sobie Strategic Operations, no, aha. I po prostu z nich skorzystać, jak się je ma. I bardzo warto z nich skorzystać, mi się strasznie podoba. Druga sprawa, która tutaj jest napisana. O, to na przykład w tych naprawach są również zasady o... Zapomniałem, to jest fajne. Jeżeli mamy jakąś ekipę techów, którzy naprawiają mechy, mamy techa i kilku aztechów, to no i może się udać lepiej albo gorzej. Tak? Czyli na przykład jeżeli mamy ekipę dobrą, to przypuszczam, że uda się lepiej, ale zawsze jakieś troszeczkę mogą odstawić. Zwłaszcza jak nie mają czasu coś naprawić. Czas na naprawę poszczególnych podzespołów jest jasno określony, czyli takie robocze godziny powiedzmy. Można im przydzielić, co mają robić. No to powiedzmy, że wysyła się paru tak kolesi, żeby naprawili. Ten ci naprawił nogę mecha, znaczy no to jest policzane tak ogólnie, więc to jeszcze swojej nogi to zrobił, ale to tak jest w kontrakcie, że tak powiem. Za to się im płaci. No to powiedzmy, naprawił tą nogę mecha, ale coś mi nie wyjdzie, tak? Jakieś kable tak na szybko złączyli, bo nie mieli części albo coś takiego, coś mi się nie udało. Zrobili jak umieli, no ale mech ma na przykład już 3 punkty struktury wewnętrznej zjechane tak od startu. Albo coś innego jest, jakieś inne uszkodzenia zostają na mechu. To jest bardzo fajne, że nie gra się mechami, które są w świeżym stanie, co zwłaszcza w wojnach sukcesyjnych byłoby prawie niemożliwe. Chyba że naprawdę jakaś lanca jest, jakaś jednostka jest bardzo dobrze zaopatrzona i jakieś ma chody u dowództwa. W innym wypadku to nie sądzę, żeby coś takiego było no, wiarygodne w tym uniwersum. Tutaj jest to fajnie rozpisane. Dosłownie wszystko jest rozpisane, łącznie z tymi naprawami. Jest napisane, Jakie są kary za naprawy polowe, co można zrobić, jeżeli jest się w polu, jak się naprawia, co można zrobić, jeżeli jest się, nie wiem, ma się mobilną, taki samochód naprawczy, jak powiedzmy w MechWarriorze 3. Co można zrobić w hangarze, czyli w dropshipie na przykład, a co można zrobić, jak ma się fabrykę mechów i tam się po prostu wchodzi i można mecha wypolerować na błysk, nie? Już taki się maski walnąć. Dalej, mamy coś takiego jak Battle Force. To nie jest Battletech, to jest inna gra. W tym samym uniwersum są tabele konwersji tych jednostek, że można sobie zagrać Battle Force'a. To jest gra, powiedziałbym, bloczkowa, w większej skali. Gra się na mapach do Battletecha normalnych, tylko że one są jakby chwilę przeskalowane. Na jednym heksie spokojnie mieści się lanca mechów, dropship albo coś jeszcze większego. Kiedy to się stosuje? No to naprawdę widać tą epickość, tak? To jest trochę uproszczone. Tak jak pokazywałem w jednym z rekord sheetów, mamy karty mechów do Battle Force'a. Z tego co pamiętam, to było 3060. Więc zaraz Wam to odświeżę sobie przy okazji. Tak, to jest tutaj. Również mamy strukturę wewnętrzną, również mamy pancerz. Skala ciepła to jest tylko 4. Co my tu mamy? No, prędkość poruszania się, modyfikatory strzałów. Tutaj nie ma rozróżnionych broni, jakie mają mechy. Więc to jest o tyle, no jako dowódca regimentu na przykład, to człowiek nie musi przejmować, czy mech wroga ma AC-29 czy nie. Jak obchodzi, ta lanca jest zniszczona, albo przynajmniej tak uszkodzona na tyle, że nie jest w stanie walczyć. No, dowódca może tej lancy, którą tu wysłamy na żetonie, no to może jego to obejdzie, ale poza tym to my nie jesteśmy od tego, nie? No, jest tu napisane, jest tutaj również uproszczone są zasady trafiania w mecha, zależnie jak szybko się porusza. I tych samych tabelek zresztą używa się w Alpha Strike'u, więc mamy tutaj przy okazji takie ładne wykorzystanie starej zasad do nowej gry, i akurat te tabelki, które się nadają. Jest na przykład uproszczone to do tego stopnia, że wszystko jedno ile mech ma, ile mech się przesunął w tej rundzie, i tak zawsze zależnie od prędkości ma stały współczynnik trudności, żeby go trafić. Co jest sensowne, bo nawet jeżeli obszedł na przykład dwa heksy, no to manewrował, biegał w kółko, wstawał, kładł się, bo po prostu jest tak szybki, że mógł sobie na to pilot pozwolić. No ale kontynuując. Mamy Battle Force'a, czyli inwazja na planetę od momentu, kiedy no praktycznie od momentu, kiedy dropshipy docierają na orbitę, choć nie tylko, ponieważ mamy tu również zasadę, że może się nie udać zadokowanie dropshipa do pierścienia w skoczku. Jeśli desantowiec gdzieś się zadokuje, to coś się dzieje, musi jeszcze raz próbować.
Więc tego jest naprawdę sporo. I mi się to również też podoba, że tu widać to od strony, są napisane zasady, ale czytając je, ma się takie wrażenie, a no to rzeczywiście, tak, czytałem w jakimś tam opowiadaniu, że tak było, że tutaj dropshipy się oddzieliły, była jakaś walka w kosmosie, potem rzut orbitalny, zabezpieczenie obszaru lądowania, lądowanie dropshipów, wywalenie wszystkiego z hangarów i ofensywa. A przeciwnik tymczasem no, dopiero wtedy się zorientował, gdzie te dropshipy w ogóle wylądowały. I jeżeli chyba, że wcześniej udało mu się w jakiś sposób ustalić tych trajektorie, czy jakieś tak możliwe miejsce lądowania i wysyła swoje wojska, żeby zdusić inwazję w zarodku. Bardzo fajnie to jest wszystko oddane i ma się wrażenie, że wreszcie, w końcu to, co jest w opowiadaniach, to, co jest w tych epickich starciach o całe systemy gwiezdne, znalazło swoje odzwierciedlenie w zasadach. Nie to, że Battle Force jest czymś nowym, tak, to jest wymysł jeszcze Fasy, no ale Catalyst się za to wcześniej nie wzięło, więc to jest moje pierwsze zetknięcie się z tym systemem, zwłaszcza że on jest tutaj w odświeżonej wersji, a się pojawiły jeszcze nowsze zasady, dlatego między innymi nie ma dodruków tej piękności. Wyjdzie dopiero edycja z poprawioną konwersją z Battletecha na Battle Force'a, to mnie bardzo nie interesuje, więc sobie tam darowałem i kupiłem wcześniej. Są tu również zasady walki na makietach, tylko że muszę się do nich przesunąć. O, chyba jest raz i tak. To są zasady walki na makietach. Te zasady od Bidy też były w kompendium i chyba je nawet pokażę, żeby tak dać wam porównanie, ponieważ w kompendium pokazuję je w całkiem takiej fajnej oprawie. To jest błyszczący papier i o, to wam muszę pokazać. Zaraz za reklamą Mercuriala dwójki. O, oczywiście. No, tutaj mamy zasady na makietach. Bardzo fajne, że dali zdjęcia. Od razu przykłady różnych manewrów, które mechy mogą robić, od taranowania na przykład do przykręcania się podstawki, tak? Też to na zdjęciach, bardzo fajnie zrobione. No to jest oczywiście się fajnie zrobione, no ale kupowanie takich rzeczy tylko dla zasad miniaturek jest przesadą. No są takie rzeczy jak lądowanie różnych rzeczy na podstawkach, czy mech jest widoczny, czy nie, to jest zależnie od tego, ile cali ten las, przez ile cali ten las zasłania cel. Te zasady są również prawie dokładnie takie same jak w Alpha Strike'u. Po prostu je troszeczkę wydali w większej formie, żeby człowiek mógł kupić sobie tylko dla Alpha Strike i grać na makiecie. Jak mi się podoba, tak? To również jest moim zdaniem ta sama filozofia, która spowodowała wydanie Total Warfare w takiej formie, w której to zostało wydane.
Żeby tutaj pokazać może, o jakiej skali traktuje ten cały podręcznik, wam pokażę record sheety dla jednostek, które tutaj są wymienione w zasadach. To jest Jumpship, fajny. To jest Warship, zobaczcie, ile to ma kratek, to jest aż gęsto, nie wiem, czy to będzie widać w rozdzielczości nawet. To jest od nich aż czarno, ile to ma broni i to nie jest tak, że to jest miejsce na broń, się nie korzysta, tu jest naprawdę, to można wpakować, to będzie zajęte gdzieś dotąd, gdzie pokazuję moje paznokcie, tak? Tych broni, no może na skoczu nie, takim normalnym, ale na Warshipie to tak. Naprawdę jest tych broni dużo. Stacja kosmiczna, jeszcze większy potwór. Co my tam mamy dalej? Składy myśliwców, to do Battle Force'a już widzieliśmy. To też, to też, to też, to też. To są statki. To są... <laughs> To jest to, co mamy w grach strategicznej żetonowej bardzo często, czyli co obejmuje jakie dowództwo, żebyśmy wiedzieli, na przykład jeżeli dowództwo da jakieś bonusy, się umówimy w kampanii, to żebyśmy wiedzieli, kto komu podlega. To samo, to samo, to jest do miniaturek, to też jest do miniaturek. No i chyba koniec. Też trochę tych kart jest w Tactical Operations, więcej chyba. Jest też stacja kosmiczna, jest satelita na przykład. Jest pociąg gąsienicowy, jest pociąg na szynach. Więc tych nowości jest całkiem dużo. Więc tak może krótko podsumowując instrukcję, jeszcze powiem troszeczkę o RPG-u, ale naprawdę tak po łebkach. Dla kogo te instrukcje są? Ten Tactical Operations i Strategic to jest w zasadzie dla ludzi, którzy albo się lubują w uniwersum, albo chcą robić kampanię, albo najlepiej jedno i drugie. Naprawdę jest solidny podkład, nie tylko już fabularny, fluffowy, ale już taki, no powiedziałbym, mechaniczny, do tego, jak skonstruować inwazję na planetę. I to się nawet w miarę trzyma kupy. Najlepsze jest to, że mamy dzięki temu dostęp do tych samych narzędzi, do których mieli już wcześniej dostęp goście z Catalysta, kiedy składali swoje zaawansowane mechy i dzięki którym robili te fajne arkusze mechów, tak? Więc praktycznie mamy w ręku te same narzędzia, które mieli w ręku twórcy gry. To jest bardzo fajne, że się tym podzielili.
Tak, Total Warfare to oczywiście jest, znaczy nie tyle obowiązkowe. Jak ma się kompendium, to mówiąc szczerze, nie czułbym potrzeby kupowania Total Warfare, żeby sobie po prostu pograć. No ale biorąc pod uwagę, że jestem fanem tak, książeczek do wszystkiego, lubię sobie zbierać, to nakupiłem tych książek furę. I Tech Manual dla fanów Technical Readouts, ponieważ jakoś te mechy trzeba złożyć z tych informacji, które się tam otrzymuje. I właśnie dzięki zasadom tym można je złożyć. Oczywiście one są wszystkie zawarte albo tutaj, albo w PDF-ach, więc to nie jest wielki problem. No ale składanie własnych jednostek to jest też trochę frajdy. Można przyjść z czymś nieoczekiwanym, a ponadto pozwala jakby wzbogacić swoją kolekcję, jednocześnie nie bez konieczności do kupowania nowych figurek. I to jest fajne w Battletechu, że nie mamy tutaj kodeksu, który się zmienia i robimy i kombinujemy, wyszła errata i kombinujemy, co teraz zrobić, bo stara jednostka już jest teraz do niczego, a teraz ta jest dobra. No to trzeba nową armię złożyć albo, nie wiem, zmienić w ogóle stronę, którą się gra, bo ta już jest słabsza. Nie. Tutaj na podstawie każdego mecha można złożyć fajną konfigurację. Kilka fajnych konfiguracji, każda będzie pełniła inne zadanie na planszy. Każda będzie robiła troszeczkę co innego. Więc no, pod tym względem polecam albo przynajmniej kompendium, żeby można było złożyć mecha już przynajmniej z okresu inwazji klanów, takiego już trochę porządniejszego, bo wtedy jest wybór czegokolwiek, wcześniej wyboru nie było za dużo. Albo jakiś pojazd, helikopter, samolot, co trzeba. Teraz powiem trochę RPG, bo ja się tym trochę mniej zajmuję. Jest nowy RPG, do którego nie mam, nazywa się Time of War. Jest strasznie przekombinowany i go nie lubię. Teraz pokażę dlaczego. To jest wersja z 91 roku, wydana w Polsce 8 lat później, 6 lat później. I wam pokażę, dlaczego ją lubię. Tylko znajdę taką tabelkę. O! To generalnie tworzenie postaci w tej grze. To jest system priorytetów, który uwielbiam. Na początku decyduję się, co jest dla mojej postaci najważniejsze. Czy to, że jest tylko człowiekiem, w cudzysłowie, a czy może jest pilotem klanów, który jest troszeczkę oczywiście lepiej przystosowany do walki niż ludzie generalnie są.
Jest troszeczkę, no jest zrobiony z próbówki, jego rodzicami genetycznymi są jacyś wypasieni wojownicy i po prostu dziedziczył ich dobre cechy. Czy za to chcemy mieć dużo cech, czyli na przykład więcej móc sobie wrzucić tam siły, zręczności i tak dalej. Czy chcemy mieć więcej umiejętności, czyli takim MacGyverem chcemy być, bardziej takim uniwersalnym kolesiem. Czy chcemy być bogaci, mieć jakąś firmę, zakłady rolne, czy produkcję, cokolwiek, co daje nam jakieś korzyści finansowe. Czy chcemy mieć potężniejszego, czyli cięższego generalnie mecha. I nie możemy wybrać każdej z tych kolumn na max, ani każdej na 0, tak? Wybieramy jedną linię, jeden wiersz z każdej tej kolumny, co nam bardziej pasuje. Więc to jest bardzo fajne i pozwala bardzo, bardzo szybko stworzyć postać, bo też tu tych umiejętności nie ma zbyt wiele, można sobie szybko, szybko przeliczyć. Fajnie jest. Trochę śmiertelne, nawet bardziej niż Warhammer bym powiedział, ponieważ w pierwszej walce może dostać mocno w nogę albo i po prostu ją urwą, tak, będzie amputacja, albo dostać głowę coś otumanionym, albo jeszcze gorzej w śpiączkę i ciekawe, co wtedy się robi. No, ale takie są zasady. Ostatnio chcę wam pokazać, ponieważ jeszcze tą książkę mam, planuję komuś to sprezentować, ponieważ no, uniwersum jest fajne, ale kupowanie książek o samych uniwersach się okazało dla mnie pomyłką. Wielu ludzi lubi Era Reporty, ja troszeczkę mniej się okazało. To jest przewodnik po uniwersum, troszkę po łebkach, no bo jednak uniwersum jest duże i w takiej książce, która ma tylko, uwaga, 200 stron, nie da się tego zawrzeć tego do końca. Na rok 3145, czyli Dark Age. No, czyli po pierwsze, co się wtedy działo, jakie wydarzenia są, tak, książka do historii. Po drugie, co słychać u domów sukcesyjnych i u klanów, które akurat w sferze są. Po trzecie, jakie mamy takich sławnych ludzi, którzy coś znaczą w sferze. Pokażę Wam przy okazji grafiki, które tutaj są fenomenalne. Szkoda, że tego nie wydali na kolorowym papierze, ponieważ to byłoby rewelacyjne. Co dalej? No i dalej są oczywiście kampanie. To Warchesta. No one dużo nie mówią, nie lubię tych kampanii za bardzo. Kupiłem sobie jedną w PDF-ie. Nie to, że zła jest, przynajmniej są jakieś cele, które każda strona musi wykonać. No ale to jest takie, graj sobie w co chcesz, tylko zrób założone cele tutaj, czyli można sobie wybrać nawet mechy, którymi się będzie dysponowało.
I no, przeciwnik ma wtedy ileś tam procent twoich sił, zazwyczaj obrońca ma trochę więcej, czasami trochę mniej. No i trzeba wykonać cele, które są punkty. Przystąpienie do misji jako atakujący też kosztuje ileś tam punktów, więc to jest takie tak jakby obstawianie, tak? Może ci się udać, może ci się nie udać. Możesz tam wyjść na minusie. No i tyle. Oprócz tego jest bardzo dużo PDF-ów, których troszeczkę powoli zacząłem kupować, ponieważ niektórych rzeczy po prostu nie ma w wydaniu książkowym, jak na przykład no te kampanii do Warchesta, albo albo różne książki fluffowe, ogólnie traktujące lub bardziej szczegółowo lub ogólnie o planetach i zakładach przemysłowych sfery, czyli taki podkład pod kampanię. No i to generalnie wszystko. To jest wszystko, co mam póki co do Battletecha. Jak coś dokupię, a pewnie coś dokupię, to zamieszczę i powiem, jakie zasady można tam znaleźć. Więc to na tyle.